Szanowni Państwo, dzisiaj powiemy sobie o takiej roślince, która nazywa się czarcie ziobro, ewentualnie ostrożeń warzywny. Cóż to jest za roślina? Otóż ta roślina, szanowni Państwo, to jest nic innego, tylko czarodziejska roślina, gdyż kiedyś, jak Państwo wiecie, może i nie wiecie, ludzie tym czarcim ziobrem robili wiele ciekawych rzeczy. Przede wszystkim co robili? Kąpiele, czary, magia, kąpiele. Po prostu jak te kąpiele robiono? Zaparzano takie zielsko, kąpano całego człowieka i jeżeli były jakieś uroki rzucone na danego delikwenta, to te uroki odchodzili. Jeżeli obmywanie przez zdrowego człowieka tym czarcim ziobrem odbywa się przykładowo w mieszkaniu, to ten zdrowy człowiek pozostawia czarcie ziobro w kolorze jasnym. A jeżeli barwa jest taka, wiecie, nieprzejrzysta, gęsta, to znaczy galareta, to znaczy, że ta barwa daje znać o sobie, że ten człowiek jest chory. Dlatego kiedyś te nasze panie, jak się pan zakochał w takiej kobiecie i później miał problemy z miłością, to wiecie co robiły? No, pakowali tego delikwenta do tego czarciego ziobra po to, żeby ten urok tej kobiety odrzucić i żeby ten człowiek już spokojnie funkcjonował. Czyli mam na myśli faceta. Ale chcę powiedzieć o jednej bardzo ciekawej rzeczy. Spójrzcie na te liście. Liście rzeczywiście czarciego ziobra są takie jak diabelskie żebra, lucyperowe żebro, nazywają to różnie, ale czy na dzień dzisiejszy wykorzystujemy to czarcie ziobro do celów leczniczych? Otóż ono ma zbawienny wpływ na nasz organizm. Przede wszystkim zbieramy łodygę, zbieramy liście. Działa przeciwstarzeniowo. Jak nie chcemy się starzeć, chcemy być ciągle młodzi, to zażywamy te liście, jesteśmy ciągle w wieku przykładowo nastolatka. Szanowni Państwo, robimy kąpiele antygrzybicze, bakteriobójcze, jakieś choroby zakaźne, bakteryjne skóry, paznokci, włosów. Kąpiemy się w tym i mamy sprawę załatwioną. Jak ktoś młody ma trądzik, wysypki, przykładowo łupież, kąpiele, płukanki, okłady załatwiają problem. Działa też to czarcie ziobro przeciwkrwotocznie, odtruwa organizm cały, leczy nerki, leczy również zakażenie pęcherza. I co najważniejsze, wypłukuje toksyny wraz z moczem. Leczy stany zapalne wątroby, kamienicę żółciową. Jak wspomniałem, kiedyś były czynione uroki na ludzi, więc to czarcie ziobro było niezastąpione. Dlatego ja polecam czarcie ziobro, czyli ten polski lek, jak to mówią pospolicie, do zażywania. Zbieramy, jak powiedziałem, liście, łodygę, kroimy, suszymy, później to parzymy i robimy sobie kąpiel, która zrobi nas młodego człowieka. Dlaczego młodego? Otóż dlatego, że działa przeciwstarzeniowo. Nie starzejemy się. Proces starzenia się zatrzymuje. To są może zabobony, to są może czary, ale ja to wiem od ojca, ojciec mój od babki, babka od prababki i tak dalej, i tak dalej. Dlatego przekazuję wam coś, co jest dla was może nieznane. Dlatego ten ostrożeń warzywny, albo inaczej zwane czarcie ziobro, powinien być w każdym ogrodzie i w każdym ogrodzie powinno się go wykorzystywać do celów leczniczych. Oczywiście nie namawiam, bo ja nie jestem żadnym lekarzem, ja nie jestem żadnym znachorem, ja znam tylko co po niektóre zioła, które po prostu leczą. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Piękna roślinka rosnąca na polskiej ziemi, a jakże jest lecznicza. Dlatego wykorzystujcie, szczególnie młodzi, jak macie, wiecie, wypryski na buzi, jakieś tam, może nie wągry, ale jak macie takie, wiecie, zachciewajki, jak to się mówiło kiedyś za moich czasów, płuczcie, myjcie w tym właśnie czarcim ziobrze, a pozbędziecie się tych zachciewajek do czasu, dopóki nie osiągniecie i osiągniecie kobiety. Jak będziecie mieć kobietę, będzie problem z głowy, ale dopóki jej nie macie, myjcie się w tym i to będzie wszystko ok. Dziękuję bardzo.